Cześć Wam, robaczki moje. Bawimy się wyrażeniami algebraicznymi. A teraz te wyrażenia algebraiczne są fajne, bo mamy ułamek tutaj. I teraz możemy zrobić to w dwojaki sposób. Pierwszy sposób. Mamy tak, 4x minus 12 przez 4 minus 2x minus 4 przez 2. I pierwszy sposób to będzie krótszy. Mniej może lubiany przez Was, ale krótszy. I tak, tu na górze, popatrzcie, mogę wyciągnąć 4 przed nawias, prawda? Tutaj. Więc wyciągam, czyli mam 4x minus 3 przez 4. Minus tu wyciągam 2 przed nawias, x minus 2 przez 2 to się równa. I teraz tak. Dlaczego tu wyciągnęłam 4? Bo 4 razy x daje mi 4x, 4 razy minus 3 jest minus 12. Tu podobnie 2 razy x jest 2x, 2 razy minus 2 jest minus 4x. Kontynuujmy. To mi się skróciło, to mi się skróciło, więc zostało mi x minus 3 minus x minus 2. Dlaczego tutaj to tak zapisałam? Bo ten minus dotyczy się tego wszystkiego. To się równa, to się równa. X minus 3 minus x plus 2. Minus przed nawiasem zmienia znaki w środku, bo tu stoi jakby taka chudziuteńka <laughs> jedynka. Więc minus 1 razy x jest minus x, minus 1 razy minus 2 jest 2. X minus x nie ma nic i zostało mi minus 1. Mówiłam, że są dwa sposoby. Więc drugi sposób to nasze wyrażenie traktuję klasycznie jak ułamek. Tak? I tu mam dwójkę, więc muszę to sprowadzić do wspólnego mianownika, którym jest liczba 4. Czekajcie, o tak widać lepiej. Więc 4x minus 12 przez 4 minus 2x minus 4 razy 2 przez 2 razy 2, tak? Bo tutaj sprowadzam do wspólnego mianownika. Więc mam 4x minus 12 przez 4 minus 4x minus 8 przez 4. To się równa. Zapisuję wszystko nad jedną kreską ułamkową, czyli mam 4x minus 12 minus 4x minus 8. To się równa. I się klasycznie nie zmieściłam. A kolejne zadania mi od spodu kartki wychodzą. Tu lecimy. Czyli mam tak 4x minus 12 minus 4x plus 8 przez 4.
To z tym mi się skróciło. Minus 12 plus 8 jest minus 4 przez 4. Minus 4 podzielone przez 4 jest minus 1. Otrzymam te same wyniki dwoma metodami. I jak zwykle wybór metody należy do Was. Robicie, jak wolicie. No, jak podobało Wam się, dajcie znać. Jak się nie podobało, też dajcie znać. Po prostu dawajcie znać i dawajcie suby.